Panie profesorze, mikrofon.
Zaproponować.
Będzie lepiej.
Nie, dam, dam radę. Mam nadzieję, że jestem słyszany. Ta logika wywodu będzie odpowiadała sposobowi, w jaki, w jaki prezentował przed chwilą swoje wystąpienie pan profesor Andrzej Bałandynowicz. Tutaj mamy, że tak powiem, metodologiczną zgodność co do tego. I pytania brzmi, pytania są bardzo proste. Przy, wyprzedzający mnie państwo mówiliście o różnych aspektach bezpieczeństwa. Ja próbuję patrzeć na to jako pedagog i socjolog i zauważam następujące zjawisko. O, już wiemy, że... Aha, okej. Że, że to zjawisko brzmi tak, że moglibyśmy przypisać pojęciu bezpieczeństwa różne kategorie. To, co cechuje ostatnie dwadzieścia trzydzieści lat, to jest dopisywanie do pojęcia bezpieczeństwa zupełnie nowych rzeczy. Na przykład nie mówiono dziesięć lat temu o tym, że bezpieczeństwo może mieć charakter moralno-tożsamościowy, to o czym mówił pan profesor Andrzej, a jednoznacznie może mieć. Rzadko kiedy mówiliśmy o tym, że może mieć charakter ustrojowo-polityczny i do języka powszechnego nie trafiały takie terminy, jak choćby dzisiaj oczywisty cywilizacja turańska, zagrażająca cywilizacji łacińskiej, do której, do której należymy. Pojawiały się społeczne i wszystkie inne. Otóż chciałbym zwrócić uwagę Państwa, że w polskiej publicystyce i badaniach naukowych, szczególnie w tych, które pochodzą z uczelni mundurowych, dominują te trzy aspekty: militarny, ekonomiczny i surowcowy. Ostatni ujawnia się jak gdyby coraz, coraz mocniej, ale głównym elementem są, przepraszam, militarne oraz ekonomiczne. Natomiast bardzo rzadko w polskiej literaturze podejmuje się te, które Polskę kosztują najwięcej. Nie te, co są tutaj widoczne, tylko zupełnie inne. Otóż być może, że wzburzę myślenie niektórych z Państwa. W zamachu terrorystycznym może zginąć osiemdziesiąt do stu ludzi. A codziennie, codziennie na świecie umiera kilkanaście tysięcy ludzi z głodu. W Polsce mamy około miliona ludzi żyjących w skrajnej biedzie. siedemset tysięcy Polaków w ciągu jednego dnia poniosło koszty wielkości trzydzieści miliardów złotych. I na te aspekty bezpieczeństwa rzadko zwracamy uwagę. Otóż chciałbym podzielić się taką uwagą dotyczącą bezpieczeństwa demograficznego, ustrojowo-politycznego oraz tego, które ma charakter moralny, czy też czasami mówiony etyczny. Pierwsza rzecz. To, co ja widzę, jak analizuję dane i patrzę na przestrzeń społeczną, to jest fakt, że kluczowym polskim problemem nie jest zagrożenie ze wschodu, które będzie kosztowało Polskę niedługo sto miliardów złotych, bo tyle wydamy na armię. Kluczowym problemem jest to, że polski naród się kurczy. Polka rodzi tylko jeden przecinek trzy dziesiąte dziecka średnio, a ta sama Polka, która wyjedzie do Niemiec albo wyjedzie do Norwegii, dwa przecinek jeden.
Niemka, Norweżka i Dunka rodzą więcej niż Polki. Mówię to Państwu dlatego, że mnie już się nic nie stanie, ale tym dwóm młodym ludziom, którzy siedzą z tyłu, nikt nie zapłaci emerytury. Nikt. Dlatego, że Polska jest ósmym na świecie krajem co do zadłużenia. I o tym się kompletnie nie mówi. Nie jesteśmy ósmą gospodarką świata, jesteśmy dopiero trzydziestą dziewiątą, a poziom zadłużenia Polski lokuje nas na ósmym miejscu na, na świecie. Jeśli tak popatrzycie, to chciałbym zwrócić waszą uwagę, że problemem natury bezpieczeństwa państwa naprawdę jest to, że w ciągu trzech lat rozpada się trzydzieści procent polskich małżeństw. To widać w szkołach, mało tego, rozpada się ponad czterdzieści procent wtórnych małżeństw. Jeśli pojedziecie do jakiegokolwiek gimnazjum i liceum, to jest to dramatyczny problem natury edukacyjnej. Nie wiem, czy zwróciliście Państwo uwagę, że dziewięćdziesiąt procent siedzących tutaj ludzi na sali chodziło do szkoły, w której nie było pedagogów i psychologów. Dzisiaj w Polsce jest siedem i pół raza więcej pedagogów i dziewięć razy więcej psychologów niż w osiemdziesiątym dziewiątym roku, a Polska jest coraz bardziej chorym krajem. Nie jest coraz y, lepszym. Przykład socjopatii rozwijającej się. Kolejna rzecz, mamy w Polsce dwieście dwadzieścia tysięcy alkoholików i osiemset tysięcy ludzi, którzy nadużywają alkoholu i wymagaliby leczenia. Tylko na leczenie osób uzależnionych od narkotyków Polska wydaje pół miliarda złotych. Na leczenie osób uzależnionych od alkoholu wydajemy ponad dwa miliardy złotych. Nie mówi się w ogóle o tym, to są dramatyczne obciążenia dla budżetu. Jeśli dalej Państwo pójdziecie i wgłębimy się w te dane, to chcę Wam powiedzieć, że milion Polaków sięga po narkotyki. Co trzydziesty ósmy Polak. I jeśli tak popatrzymy na te zjawiska dotyczące zagrożenia, to możemy dodawać kolejne. sześćdziesiąt tysięcy Polaków czeka na umieszczenie w więzieniu, dziewięćdziesiąt parę tysięcy siedzi w więzieniach i wyjdzie niezresocjalizowany. Nie będzie żadnego wyniku. Kolejny element z tym, z tym związany to jest fakt, że jak popatrzymy na sferę ustrojowo-polityczną, to zwróćcie Państwo uwagę, że dwie instytucje kluczowe dla stanowienia państwa, sądy i prokuratura, to jest uwiąd. Nie są zdolne do przeciwdziałania szarej strefy i przestępczości. I trudno to jest nazwać, bo w ogóle trudno jest rozmawiać z prawnikami, który, którzy się zajmują, może kolokwialnie, przecinkami, wszystkimi innymi rzeczami, a nie zajmują się tym, co ma charakter, charakter kluczowy. siedemdziesiąt dwa procent Polaków w styczniowym badaniu mówi, że Polska po osiemdziesiątym dziewiątym roku nie ma żadnego bohatera. Ja znam kilku, na przykład Lecha Wałęsę. Mogę się z niego śmiać, z jego wypowiedzi, ale dla mnie jest bohaterem. To pokazuje, jak słaba jest tożsamość. Nie w naszym pokoleniu, tylko w pokoleniu młodych ludzi. I wreszcie Zwróćcie Państwo uwagę, że wśród tych innych zjawisk nadaje się zupełnie, nie wiem dlaczego rozjechało się to, bardzo przepraszam, nadaje się zupełnie nowe pojęcia klasycznym terminom, które mają charakter taki aksjologiczny. Czyli we współczesnym świecie to, co my jeszcze nie tolerujemy, rodzina ma się nazywać inaczej, a tata może mieć na imię Barbara, mama może mieć na imię Robert. Mówię to Państwu nie dlatego, że jestem jakiś ksenofobiczny, tylko prowadzę największą na Mazowszu poradnię dla osób z zaburzeniami. Pierwsze wolne miejsca mamy w czerwcu. Nie ma mowy w ogóle, żebyśmy kogokolwiek przyjęli. Na osiemnaście łóżek dla osób uzale- uzależnionych, które powinny po sześciu miesiącach wychodzić do tak zwanego cywilizowanego świata, na pewno nie przyjmiemy nikogo w tym roku. Takiej skali problemów natury wewnętrznej z tym, co się dzieje z człowiekiem, jeszcze nigdy w Polsce nie było. Zajmujemy się oczywiście ważnymi sprawami, ale bezpieczeństwo to jest także to, co jest w środku. Mamy do czynienia z rewolucją obyczajową i z atakiem na jedną z najważniejszych instytucji państwa polskiego. Słuchajcie, chyba na, ja nie muszę tutaj mówić, że w przyszłym roku Polska ma tysiąc pięćdziesiąt lat, że Polska została zbudowana na korzeniach chrześcijańskich. I mówię to Państwu, facet, który nie jest chrześcijaninem, nie jest y, katolikiem. Jestem z innej kultury, starszej. Ale jak słyszę, że Polska nie powstała na krzyżu, to mnie po prostu biała gorączka zalewa. To pytanie, na czym ona powstała? Mówię to Państwu dlatego, że do tożsamości młodych ludzi jednoznacznie przekazuje się kod, że to jest nieprawda, że Polska powstała zupełnie na czymś innym. Jeśli tak, to na zakończenie, wedle mnie, byłego żołnierza, zagrożenia militarne są niezwykle istotne. Tworzenie nowych doktryn, uzbrajanie armii, szkolenie kadry, nowelizowanie wszystkich dokumentów jest niezwykle istotne. Ono zapewnia takie zewnętrzne poczucie, żołnierz broni nas, ale są też elementy, na które bardzo rzadko zwraca się w polskiej publicystyce. Pierwsze, że zagraża nam cywilizacja turańska. Ona jest inna. Rosja to nie jest cywilizacja chrześcijańska, to jest turańska, to jest Dżingis Khan. To Rosjanie to są dzieci Tatarów. Nie ma nic wspólnego z Rusią Kijowską. To jest inny charakter. To jest cywilizacja, która będzie walczyła, jak tylko będzie to możliwe. Zwróćcie uwagę, że w ciągu historycznym zawsze miała twardego przywódcę i zawsze tego przywódcy słuchali. I tak będzie dalej. Mówię to Państwu dlatego, że mam nieustanny kontakt z naukowcami rosyjskimi i jest ogromne poparcie dla tego przywódcy i dla tego modelu, który robimy. Ja rozumiem trudność naszych przywódców w realizacji programu ochrony przed tym. Drugie to są zagrożenia niemilitarne, na które nikt z Państwa, ani ja nie ma wpływów. To jest chciwość rynków finansowych, która może zderegulować polską złotówkę w ciągu jednego dnia i nic nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Nic. Przykład mamy, zaplanowany manewr przy franku. Po prostu zaplanowany.
który niesie koszty. Kolejny element to jest brak cywilizacyjnej tożsamości Unii, która odmawia tego, co jest istotą, na czym Unia powstała. Przecież Francja to była matka Kościoła chrześcijańskiego, nic innego. Jeśli dzisiaj się zastanawiamy nad tym, co się dzieje we Francji, to proszę o wybaczenie, ale ja na pewno nie jestem Haribo. Ja nie będę bronił Paryżan przed atakiem terrorystów, bo jeśli się atakuje religię, do której należy ponad miliard ludzi, ją się poniża, depcze, robi wszystko, to trzeba się liczyć z konsekwencjami. I nie popieram terrorystów. Jestem przeciwny, tylko trzeba mieć konsekwencje, że jeśli się coś takiego robi, to musi się doprowadzić do wybuchu szaleństwa. I w tym sensie nasza cywilizacja sama sobie generuje tego typu problemy. Wreszcie o, o, rewolucja obyczajowa, która się dokonuje wokół nas. Spróbujcie zwrócić uwagę na takie programy jak War Social. My jesteśmy normatywni, ale popatrzcie, co się dzieje w świadomości młodych ludzi. My to delegujemy na, na ich diagnozę. I wreszcie obszar, o którym mówił pan generał Konopka, to jest to, że cyberprzestrzeń rodzi niekontrolowane zagrożenia, a kluczowe pytanie dotyczy nie, że Google rządzi światem, tylko kto rządzi Googlem. Chciałem Państwu powiedzieć, że dwudziestego trzeciego grudnia na rynki światowe w Japonii, w Stanach Zjednoczonych weszło nowe urządzenie, już kończę. To urządzenie nazywa się Google Glass. Ja je testowałem w kwietniu ubiegłego roku w Niemczech. Zakładamy je na oczy, w tym okularze mogę włączyć sobie mapę Google'a, w tym film. Przez ten głośnik słuchać rozmowy telefonicznej, przez ten słuchać muzykę, a przez to filmować pana i wrzucać do świata. Ale moc tego urządzenia jest nieporównywalnie wyższa. Otóż to urządzenie dostanie uczeń, bo ono ma też szkła optyczne. Będzie siedział na lekcji, profesor, doktor zada mu zadanie, a on nie będzie pytał głowy, tylko zapyta dziadka Google'a, to będzie napisane i on to zrobi. I wtedy pojawia się pytanie, po co pan profesor, pan generał, po co Mariusz Jędrzejko, a już nie mówię tam profesor Bałandynowicz, nie? Profesor Kieszkowska, to tam do domu idziemy, będziemy zajmowali się inną rzeczą, nie, Aniu? Ale to, to pokazuje, że te niesymetryczne zagrożenia, określone kiedyś przez pana profesora Balcerowicza, one będą się wzmacniały i będą odgrywały coraz silniejszą rolę niż zagrożenia, które określamy jako militarne. Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie, panie profesorze.